Ten film mógł powstać dzięki wsparciu następujących osób. Cześć, ja jestem Artur i witam na moim kanale. Dzisiaj kolejny materiał z serii Co nowego, a w nim omówienie tego, co się pojawiło w wersji 0.110 Home Assistanta. Tak jak powiedziałem we wstępie, dzisiaj omówimy nowości w wersji 110. Aktualnie jest już wersja 110.1, ale minęło całkiem sporo dni, a mamy tylko jedną wersję poprawkową, więc no widać, że to się wszystko powoli normuje. Natomiast tradycyjnie zacznijmy prezentację nowości od tego, co możemy zobaczyć, więc zapraszam do interfejsu.
No więc jesteśmy przed wszystkim dobrze znanym interfejsem Home Assistanta, ponieważ akurat na pierwszym ekranie widzimy kartę pogody, to ja od niej zacznę. Po pierwsze jest tutaj kilka kosmetycznych, wizualnych zmian, a oprócz takich kosmetycznych, wizualnych to jest jedna zasadnicza zmiana. Tu mamy atrybut dodatkowy, który możemy wyświetlać. Standardowo jest to wilgotność. Jeżeli wejdziemy w edycję takiej karty, to możemy ten atrybut zmienić, na przykład podając prędkość wiatru i teraz będziemy mieli tutaj prędkość wiatru. Kosmetyczna oczywiście zmiana, ale dla tych, co lubują się w takim dopieszczaniu każdego szczegółu własnego interfejsu, jest to na pewno coś wygodnego. Kolejna rzecz drobna, to na ekranie integracji pojawiła się możliwość przeszukiwania integracji zainstalowanych. Znowu kosmetyka, ale się przydaje, szczególnie że te karty tych integracji, odkąd są te ikony, teraz są całkiem spore, więc tu może się pojawić konieczność przewijania ekranu, więc taki search może trochę przyspieszyć korzystanie. Dodatkowo wszystkie integracje zewnętrzne, nie Home Assistantowe mogą również dawać własne ikony od tej wersji. Nie będzie tu wyświetlana zawsze ta sama ikona, tylko każda taka integracja może dać własną. Kolejna rzecz na tym ekranie to pojawiła się możliwość, akurat nie mam jak tego zaprezentować, ale jeżeli Home Assistant wykryje nową integrację, to do tej pory ta karta jak gdyby wyświetlała się zawsze, aż ją skonfigurowaliśmy. Od tej pory obok przycisku konfiguruj, który normalnie jest w tym miejscu dla nowej integracji, obok pojawia się przycisk ignoruj i taką integrację możemy zignorować. Home Assistant nie będzie wyświetlał propozycji jej dodania.
Jak już jesteśmy na tym ekranie integracji, to pojawiły się oczywiście stare integracje, ale z możliwością dodania ich teraz już przez interfejs Home Assistanta. Z takich, które mnie najbardziej zainteresowały, to jest integracja ONVIF, którą możemy już wykonać z interfejsu. Bardzo ładnie wykrywa kamery, które wykorzystują protokół ONVIF. Bez problemu można tu wszystko zdefiniować, łącznie z tym, że można wybrać, w jaki sposób chcemy, żeby był transportowany obraz. Kolejną z takich integracji jest możliwość dodawania urządzeń BleBox. Te urządzenia są coraz popularniejsze. Ja też powoli zaczynam się nimi interesować, więc pewnie w niedalekiej przyszłości coś więcej o nich będę mógł powiedzieć. Natomiast właśnie ważne jest to, że teraz jest możliwość dodawania ich integracji z nimi z poziomu interfejsu, co na pewno ułatwia sprawę. Dla wszystkich osób, które mają zdefiniowaną integrację z kalendarzem, pojawiła się nowa, ciekawa rzecz. Jeżeli są encje typu kalendarz w Home Assistancie, to pojawi się nowa pozycja menu kalendarz i jak ją klikniemy, to widzimy widok kalendarza z możliwością zaznaczania, odznaczania kalendarzy, które nas w tym momencie interesują. Mamy kilka tutaj widoków, więc naprawdę przydatna rzecz, wygodna. W przygotowaniu jest również karta taka do wyświetlenia na dashboardzie typu kalendarz. Ja do tej pory musiałem używać zewnętrznej, więc bardzo czekam na tą, którą dodadzą. Zobaczymy, czy ona funkcjonalnie będzie tak interesująca jak ta zewnętrzna, której do tej pory używałem. Kolejną ważną rzeczą to są dwie nowe pozycje w konfiguracji ogólnej serwera. Pojawiła się możliwość deklarowania adresu publicznego i adresu lokalnego naszego serwera Home Assistant. Ten adres publiczny w momencie update'u jest uzupełniany wartością, którą wprowadziliśmy do pliku configuration YAML jako zmienną base URL. Jeżeli nie macie takiej deklaracji, to będziecie musieli po update'cie tutaj te adresy wpisać ręcznie, natomiast jeżeli macie tą deklarację, to ta wartość base URL będzie pobrana jako adres publiczny, natomiast adres lokalny trzeba znowu ręcznie wpisać. Po co to? No więc adres base URL był często używany przez wiele różnych integracji, chociażby Google TTS wymagał zdefiniowania tego adresu. Natomiast często był konflikt pomiędzy integracjami, bo część integracji wymagała adresu lokalnego, a zdefiniowany base URL jak gdyby standardowo przełączał wszystko na ten adres base URL, który najczęściej był adresem po prostu zewnętrznym. I żeby uniknąć tego, to wprowadzono ten podział na adres publiczny i lokalny. No a ponieważ teraz wszystko idzie w kierunku interfejsu Home Assistant, samego interfejsu, no to tutaj mamy to dodane. Po update'cie warto tutaj sprawdzić te adresy, ewentualnie je dopisać czy poprawić. I jeżeli zapiszemy nową konfigurację, to możemy, a posiadamy ten wpis base URL w configuration YAML, to możemy ten wpis usunąć. To chyba były to te najważniejsze zmiany, więc myślę, że spokojnie możemy przejść do podsumowania, gdzie opowiem jeszcze o tym, co zostało zmienione, a czego bezpośrednio w interfejsie nie widać.
To, o czym na pewno warto wspomnieć, a czego nie pokazałem bezpośrednio w interfejsie, to jest prędkość. Prędkość praktycznie na każdym poziomie. Na poziomie interfejsu interfejs jest coraz lżejszy, na przykład w tej wersji odchudzono ikony, podzielono je na części, więc ładują się szybciej, mniej obciążają system. Prędkość na poziomie samego Home Assistanta, restartu chociażby. Teraz jest tak, że pewne rzeczy dzieją się równolegle, system szybciej wstaje i to widać, to daje się odczuć w codziennej pracy. Z innych rzeczy, o których jeszcze warto wspomnieć, to jest integracja po OpenZWave'ie. Jest w tej chwili ona w wersji beta, nie wszystko jeszcze tam działa, ale można już testować, więc jeżeli ktoś z Was jest tym zainteresowany, ma urządzenia Z-Wave'owe, to może popatrzeć na tą integrację. Z nowych integracji, no to na pewno już wspomniany wcześniej Blebox, ale reszta, no może jeszcze Z-Wave mqtt, natomiast reszta, no dla przeciętnego polskiego użytkownika myślę, że te integracje pozostałe nie będą jakoś super ciekawe. Czysto jeszcze techniczna informacja, ale może dla niektórych z Was interesująca.
Ta wersja przechodzi na Pythona w wersji 3.8. To, co zostało jeszcze do powiedzenia, to odpowiedź na główne pytanie, czy warto się już update'ować, czy jeszcze zaczekać. Ostatnio zalecałem raczej wstrzymywanie się z update'ami, poczekanie na tych kilka naprawczych wersji. Tym razem mówię, że warto update'ować się jak najszybciej, natomiast jedna bardzo ważna rzecz. Na ten update trzeba sobie zarezerwować trochę czasu, bo nie będą działały niektóre rzeczy Wam z racji tego, że znowu są przenoszone do interfejsu. W niektórych miejscach jest zmieniana konfiguracja, na przykład nie będzie działać kamery oparte o Raspberry Pi. Trzeba będzie zmienić konfigurację. Może nie działać panel do alarmów, taki komponent, który dodaje się do Home Assistanta. Tam również na poziomie konfiguracyjnym zaszły zmiany i może będzie wymagane przekonfigurowanie go. Mogą być problemy z telewizorami LG, tam również jest zmiana w konfiguracji. Oczywiście te wszystkie integracje, które są przenoszone do interfejsu, a do tej pory były robione w konfiguracji, one znowu mogą wygenerować problemy i pewnie je wygenerują. Dlatego zalecam jak najszybszy update, dlatego że naprawdę korzyści jest wiele i szczególnie ta prędkość działania, no i te coraz więcej integracji zarządzanych przez interfejs. Ale pamiętajcie, że to nie może być update na zasadzie naciskacie i zapominacie, tylko po update'cie musicie poświęcić czas, więc zupdate'ujcie się wtedy, kiedy faktycznie ten czas będziecie mogli poświęcić, żeby nie wprowadzić siebie w jakieś kłopoty, bo naprawdę nie ma nic bardziej frustrującego niż wykonanie update'u, po którym nagle pół domu przestaje działać. Cóż, to chyba tyle w tym materiale. Tradycyjnie zachęcam do polubienia tego filmu, subskrypcji kanału, jeżeli uważacie, że jest on tego warty. Jeżeli ktoś z Was ma ochotę na dodatkowe wsparcie mojej osoby, to zapraszam na Patronite'a. A w tym materiale to wszystko. Dzięki śliczne. Cześć! A, jeszcze jedna zmiana, o której zapomniałem. Wyszła nowa wersja repozytorium Hacks i zmienia ona całkowicie interfejs, więc jak się update'ujecie do niej, to nie bądźcie zaskoczeni. To jest trochę poza Home Assistantem, ale jak już mówimy o tym co nowego, to pamiętajcie, nowa wersja Hacks działa bez żadnych problemów, wszystko jest ok, ale interfejs jest całkowicie przebudowany, zmieniony trochę na klimat obecnych ekranów w Home Assistancie, ale na początku ciężko się w nim połapać, więc Uważajcie z tym update'em, bo jak gdyby technicznie nie ma problemu, ale potrzeba chwili, żeby się w nim odnaleźć. Zachęcam do skorzystania z opcji prawy górny róg, tam w haksie będzie odznacz wszystkie repozytoria jako nowe i to trochę ogarnie Wam wygląd tego interfejsu. Tym razem to już naprawdę wszystko. Jeszcze raz dzięki śliczne. Cześć!